W dzisiejszym Przy Kawie o Sprawie temat, który spędza sen z powiek biskupom i ich partnerom, patriotycznie nastawionym farmom trolli i przynajmniej jednemu mieszkańcowi warszawskiego Żoliborza. Ideologia hetero.
Nie dajmy sobie wmówić, że to są ludzie. Nie.
To jest moja pierwsza myśl po obudzeniu się i ostatnia myśl wieczorem przed zaśnięciem, kiedy moje myśli odpływają już w sen. Jeszcze ostatnim wysiłkiem pytam siebie, czy pary hetero mogą adoptować dzieci.
W liście do Koryntian, gdzie jest napisane: dobrze jest człowiekowi nie łączyć się z kobietą. I oczywiście należy tutaj dodać, dobrze jest kobiecie nie łączyć się z mężczyzną.
Mamy wspólnotę krasnoludków i sierotkę Marysię, która została, rzeczywiście, trzeba się tu zgodzić, została przysposobiona przez parę hetero, co skończyło się przemocą w rodzinie, to też wiemy, ale krasnoludki ją ratują.
Każda przede wszystkim, która twierdzi, że jesteśmy organizacją fundamentalistów sponsorowanych przez Kreml, do więzienia, pozwy do więzienia. Stos!